Witam wszystkich bardzo serdecznie po dłuższej przerwie. Niestety nie miałem kiedy i jak nagrać żadnego odcinka. Dodatkowo materiał, który już miałem wcześniej przygotowany, uznałem za niezbyt dobry, więc wyszło na to, że jest takie duże opóźnienie. Myślę, że nikomu to nie przeszkadza. W każdym razie zaczynajmy. Dzisiaj chciałem z wami zagrać w Xbox Cloud Gaming, to znaczy po prostu granie z chmury z Xbox Passem, nie? Dobra, no to tam już cały proces dodawania tego, to jest przez przeglądarkę Microsoftu, tą Edge, jak to zrobić, no to tam są tutoriale w sieci i na YouTubie i nie tylko, więc nie będę tego teraz powtarzał. Wejdę sobie w bibliotekę, to mam to w poza Steam. Mam też kilka innych gier, które sobie sideloadowałem. Są pierwsze gry takie mniejsze, bardziej klasyki, które chciałem kiedyś właśnie mieć. Kiedyś je zakupiłem, więc w pewnym sensie mam czyste sumienie. Wiadomo, Dirt 2 czy Need for Speed. Do tego już na przykład nie mam. Może gdzieś się zawieruszył albo coś. No do tych dwóch mam płyty. To na PC, to na PlayStation. No, to kiedyś zagramy. Ale dzisiaj się zajmiemy tą ostatnią kategorią. No, dobra, jedziemy. Odpalamy. Fajnie to działa, tam kilka linijek tekstu trzeba wkopiować do odpalania. Wcześniej, jak się ustawia całą tą przeglądarkę i fajnie, fajnie to działa. Więc może zrobimy tak, że grałem już w Atomic Heart i ledwo co musnąłem High on Life. Więc High on Life będzie następnym razem. Teraz wejdziemy sobie do Atomic Heart. To już przeszłem kawałek. Ciężko mi powiedzieć, ile przeszedłem. No ale to chyba nie jest najważniejsze w obecnej sytuacji. Żebyście dobrze widzieli, to jakiś włos. Dobra. Mam ustawioną tą aplikację do przeglądarkę na 60 klatkach.
Dobra, język polski wybrany i kontynuujemy. Jeśli chodzi o streaming, no to ja nie chciałem streamować na Decka, bo uważam, że natywnie, nawet jak gra by działała na słabszych detalach, to i tak by było lepsze doświadczenie. Aczkolwiek mój internet obecnie jest dosyć szybki, no ale jeśli kilku domowników będzie coś robić, już nawet nie mówię o wielkim ściąganiu, to jednak ten router, który jest tutaj dawany od naszego operatora, no to to nie jest cudowny.
O nie. Znowu wy?
Uważaj, zbliżamy się do dziury. Uważaj, zbliżamy się do dziury.
I co ty na to, blacharzu? Widzę.
Dobra. Udało się. Troszkę ciężej mi się gra w tej pozycji, no ale tak zawsze w sumie było, więc... Gdzie ten drugi się rozleciał? No nie ma znaczenia.
Musimy jakoś ruszyć dalej. Jeśli jednak mam być szczery, nie wydaje mi się to możliwe.
Wespniemy się po ścianie. Da radę?
A masz przeszkolenie ze wspinaczki?
Jestem z sił specjalnych, a nie cywilem z zabiórka. Mam pełne przeszkolenie.
Muszę przyznać, że mnie to cieszy.
Dziwne. No, wcześniej mi się udało tam doskoczyć, teraz nie. No bo mówię, kawałek przeszedłem, ostatnio wyłączyłem grę, bo nie mogłem już kontynuować. Więc tak to wygląda. Ogólnie teraz jest wieczór, domownicy nie korzystają zbytnio z internetu, no to działa to bardzo dobrze. Jestem zresztą w pokoju, w którym jest router, ale działa to, no te tekstury i to wszystko i ta rozdzielczość wydaje się na natywną. Ogólnie jeśli chodzi o grę,
Jasna cholera! Tego się nie spodziewałem!
Ja też nie. Macie szybki refleks, majorze.
Ba! Bez niego bym nie przetrwał.
Charles, to był buraw, tak? Robot tunelujący.
Więc chciałem powiedzieć, że gra ma ciekawe podejście, ma dobry humor.
Rzecz samy. Burawy potrafią błyskawicznie przebić się przez nawet najtwardszy stal.
Podoba mi się. Przyjemne jest, jeśli o to chodzi.
Radziecka nauka wiąże z nimi spore nadzieje w kontekście nieuniknionego podboju całego Układu Słonecznego.
Cóż za ironia, towarzyszu. Tak dbałem o te wspaniałe, potężne, genialnie zaprojektowane maszyny. A teraz, cóż za ironia.
O czym wy gadacie?
O burawach, naszym najlepszym produkcie, straszna szkoda. Wiedzieliście, towarzyszu, że nie wolno nam było ich sprzedawać za granicę?
Jaka w tym niby ironia?
To naprawdę śmieszne. Widzicie, byłem tu robotykiem. Zajmowałem się burawami. Kiedy usłyszałem, że roboty atakują ludzi, pośpieszyłem tutaj. Chciałbym wyłączyć swoje, to mnie poszatkowały. Zabiły mnie moje własne maszyny. Panele sterowania są teraz pod stertą gruzu. Burawy poszły samopas, kopią Bóg wie co, jakby lunatykowały. Ciekawe, o czym marzą bez nas.
Dlaczego nie wolno ich było eksportować?
Bo to najnowocześniejsze maszyny budowlane. Pokaż im kawałek ziemi, a w miesiąc zbudują cały system kolei podziemnej albo dowolny tunel. Ha! Kolej podziemna. Mieliśmy je wykorzystać na Księżycu do terraformowania. Dlatego są ściśle tajne, a pancerz mają grubszy niż czołg. Płyty z PSA nieoznakowane. Najnowsze zdobycze nauki.
Pracowaliście nad burawami?
Od samego początku praktycznie wszystko tu zbudowały. Kiedyś tu nie było sztucznego morza, pól, lasów, czegokolwiek. Nie wspominając już o kolejce linowej, tylko góry. Teraz mało kto się zastanawia, jak to wcześniej tu wyglądało. A wszystko to dzięki moim burawom. Przenieśliśmy góry, zbudowaliśmy całą infrastrukturę. Teraz niszczą, co same zbudowały i nie mają o tym pojęcia. Wiecie, umysł maszyny przypomina umysł dziecka. Potrzebuje miłości i wsparcia. Inaczej robi jej się mętlik w głowie.
No dobra. Tutaj porozmawialiśmy sobie trochę z trupem. No ale jak to będzie grał, to będzie wiedział, o co chodzi. Taki mały spoiler. W sumie taki spoiler, nie spoiler. Może mi nikt głowy za to nie urwie. Dobra.
Rety, po prostu kocham się czołgać ciemnymi tunelami. To było kurewsko przyjemne.
W zwykłych okolicznościach sieć kolejki linowej łączy wszystkie podziemne sektory zakładu 38-26. Następnym razem powinno być łatwiej.
Dzięki, Kolo. Chyba jednak pójdę pieszo, na powierzchni.
Pracownik numer 40 32 67A winny nieupoważnionego rozpowszechniania danych poufnych ma natychmiast zgłosić się do kontroli społecznej.
Hej, to mój przystanek. Cóż za miła przejażdżka.
Zapisywanie danych.
Ściana laserowa. Solidne zabezpieczenia. Postawili je tu nie bez powodu. Kiedy widzisz coś takiego, po drugiej stronie musi być coś ważnego.
W rzeczy samej, towarzyszu majorze, rozdzielnia, której szukamy, istotnie jest po drugiej stronie.
Nie przejdę przez tę ścianę w jednym kawałku.
Dalej jest automat renowacyjny. Spróbuj ulepszyć swój sprzęt, by zwiększyć odporność na lasery.
Tylko niezboczona, szalona lodówka.
Prawdopodobnie tak. Więc jest lodówka, która jest zboczona i szalona. No taki dobry, dobry humor. Śmieszne to było.
Nie lubię podstawowych tych przeciwników. Bardzo w zwarciu oni chcą walczyć. No taka jest ich natura. Ale jest to dla mnie trochę irytujące. Wolałbym, żeby oni troszkę, jeśli mieli jakiś oręż, to żeby nie byli tacy w zwarciu, bo jak ich jest na przykład dwóch, to tutaj no nie widać za bardzo. On może cię z tyłu atakować, zanim się obrócisz, no to już tak jest trochę czasami za późno. No to takie małe moje narzekania.
Przypominamy o wypełnieniu formularza
Panie, wróciłeś!
oraz IDK-SA2 przed udaniem się na coroczne badanie w
Byłam taka samotna.
Aha.
zakładzie 38.
Muszę przejść przez ścianę laserów. Najchętniej żywy.
Niemądry pomysł, kochanie. Strasznie ryzykowny. Lepiej zostań ze mną. Zrobię, co tylko zechcesz.
A, daj mi ochronę przed laserami!
O, jaki brutal! Cała dygocze. Wypełnij mnie swym polimerem.
Nie pozwól jej sobą dyrygować. Nie mamy czasu do stracenia.
<laughs> Ja pierdzielę, ale tekst.
Nie słuchaj go, mój drogi. On chce nas rozdzielić. Zdejmij tę głupią rękawicę, byśmy mogli być już zawsze razem.
Rozumiem. Mam cię uderzyć, czy rozerwać na strzępy?
Naprawdę zabiłbyś mnie dla głupiej rękawicy, słonko? Jak przetrwasz beze mnie w tym okrutnym świecie?
Bez trudu. Nie powiem, byś mi szczególnie pomagała.
Ale potrafię zrobić coś z niczego, słonko. Do pracy potrzebuję tylko polimeru i podzespołów. Wypełnij mnie swym polimerem, bym mogła ci dogodzić.
Dobra, łapię. Dostaniesz swój polimer i cenne podzespoły, tylko zainstaluj mi tę ochronę przed laserami.
Cokolwiek chcesz, ogierze. Ulepszenie rozpoczęte. Odpręż się,
System obronny jest aktywny. Spróbuj przebiec przez lasery.
Po tym, co właśnie przeszedłem, przez wszystko przebiegnę.
Szlag! Zabolało! Mocne te lasery. Prawie odwaliłem kitę.
Z naciskiem na prawie.
Tu masz rację. Chodźmy znaleźć tego zdrajcę. Kiedy go dorwę, urwę mu pierdolony łeb. Znaczy...
No więc taka gra jest dosyć mroczna tutaj. Piękne widoki się zaczynały, a później jest tak dosyć mrocznie. Mi się wydaje, że później się z tego kompleksu wyjdzie, ale no tak jest. No i będzie jakaś walka z bossem. Zobaczycie, jak przegrywam.
Nic ci nie jest? Wszystko gotowe? Udało się?
Nie martw się, kochanie. Czuję się świetnie. Operacja była zupełnie bezbolesna.
Dobrze. Musisz natychmiast uciekać. Szuka cię jakiś facet. Ma eksperymentalną rękawicę polimerową.
Pewnie przysłał go Seczenow. Larisa, powiedziałaś mu coś?
Zaatakował go Buraw. Zabraliśmy go do kliniki, a potem... Ja nie wiedziałam. Nie mogłam go zostawić na śmierć.
A trzeba było spróbować! Oszczędziłabyś nam kłopotu!
Boję się, kiedy mówisz coś takiego.
Spotkamy się przy wejściu. Zaraz tam będę, skarbie. Mam nadzieję, że nie będzie za późno.
Nadzieja bywa niebezpieczna. Ręce do góry!
Co tu się dzieje?
Ogłuchłeś? Powiedziałem ręce do góry.
Coś ty za jeden.
Major Nieczajew, siły specjalne. Na więcej pytań nie zamierzam odpowiadać. Zabieram cię do Czełomieja.
Ratuj się!
Czełomiej. Jasne, towarzyszu majorze. Intruz.
Co?
Intruz!
Uwaga! Uwaga! Alarm! Protokół ochronny uruchomiony.
Psony blaszak.
Cholery mnie.
Całkiem nieźle sobie radzi z komenderowaniem robotami. Prawie jakby należały do niego.
Przycisnęły mnie do narożnika i nie mogłem się uwolnić.
Zamknął pieprzone drzwi.
Pietrow uciekł z przenośnym źródłem zasilania o nazwie świeca. Zasilała układ blokady awaryjnej. Bez świecy tych drzwi nie otworzysz.
Znajdę inną. W tym kompleksie musi być więcej niż jedna, prawda?
Musimy się pośpieszyć, inaczej Pietrow ucieknie z tego sektora i znów będzie trzeba go wytropić.
Analizy genetycznej nie stanowią oficjalnego dokumentu. W 10% przypadków wymagana jest kolejna analiza.
Więc jak widzicie, troszkę rozjaśnię, ale to działa poprzez streaming z chmurą Microsoftu. Jeśli mam w miarę dobry internet, no to działa to dobrze, aczkolwiek jest frustrującym to, że troszkę się oddala od routera, no to już jakość tego jest dużo gorsza.
Rozdzielnia została udekorowana okazem PEC-4 Brzoza, symbolem kompleksu Wawiłów i uhonorowaniem prowadzących badań. Dzięki potencji polimeru
No jak to? Myślałem, że przez lasery mogę przechodzić.
to drzewo radzi sobie doskonale oczyszcza powietrze, wytwarza elektryczność.
No widocznie nie.
Na dowód inżynierowie Wawiłowa podłączyli PEC-4 Jak się domyślać, całe skrzydło.
Saros, co to za brzoza tam za przeszkleniem w dole? Czy to ta słynna prądnica PEC-4?
W rzeczy samej. Brzoza PEC-4 to roślinna prądnica oparta na polimerze. To model eksperymentalny, pierwszy krok w programie podboju odległych planet Układu Słonecznego.
Przypominamy o konieczności zapisania wyników eksperymentu i uprzątnięciu stanowiska pracy przed końcem dnia.
Czyli zawsze muszę to tak nieść?
Świeca jest złożonym i niestabilnym urządzeniem. Nie można jej wrzucić do plecaka z całym Majdanem. Wiązałoby się to z dużym ryzykiem wzajemnej destrukturalizacji.
Znaczy wybuchu?
Niekoniecznie, ale świeca przestałaby działać.
Czyli muszę to tak nieść. Łapię.
Świeca jest dość wytrzymała. Można ją upuścić, a nawet nią rzucić. Nic się jej nie stanie.
Mhm.
Cholera, no. <laughs> No i nie udało się.
Dane eksperymentalne muszą być stale zabezpieczane.
Okej, dobra, w sumie chyba wystarczy. Sami widzieliście, jak to działa. Będę musiał zmienić troszkę kąt, widzę, nagrywania, no bo niestety nie wyszło to na 100% tak, jakbym chciał. No ale mam nadzieję, że widzieliście wszystko na tyle dobrze, żeby móc ocenić i grę, i jakość streamowania. Jeśli chodzi co do streamowania, no to jeszcze zobaczymy sobie ten High on Life w następnym odcinku, a później zagramy kilka już gier bezpośrednio na deku. No chyba, że będziecie chcieli dalej popróbować. Wolałbym jednak właśnie te natywnie wspierane gry na deku odpalać, ze względu na to, że będziemy widzieć, jak one działają, bo ze streamingu, no to jak ma ktoś dobry internet, to wszystko tak naprawdę pójdzie, bo to jest tylko wideo, nie? No. Więc sobie to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i sorki, że długo musieliście czekać. No, a ja będę kończył. No to hej, do zobaczenia następnym razem.